Cześć, witam Cię ponownie z tej strony Rafał z OZON MAT, ponieważ następna część dotycząca ozonowania. Pokazuję ten mały ozonatorek, bo większość ludzi po prostu tego typu ozonatorek najprawdopodobniej sobie zakupi. I pokażę Ci, tak jak widziałeś na wcześniejszym ujęciu, przerywanym co prawda, banany. Jak ozonować banany? Banany możesz ozonować tak naprawdę w dwojaki sposób. Niektórzy zalecają metodę, ażeby w takiej misce, czy to szklana miska, nie używajcie tylko metalowych, może być też porcelanowa, ozonują wcześniej wodę, czyli ustawiają sobie czas na 10 minut i ozonują tak wodę, po czym biorą i wrzucają banany. Ja stosuję drugą z metod, mianowicie banany opłukuję zawsze pod chłodną, bieżącą wodą, kiedy je zakupię. Bierzesz, opłukujesz banany, jedne, drugie, oczekujesz tam sobie chwilę, wstrząsasz. Nie wkładaj więcej, jak w zależności jaką masz miskę i jakie stężenie tego generatora masz, ale postaraj się nie wkładać więcej, jak gdzieś około kilograma, może półtora, przy tym stężeniu 800-600 mg. Przy 400 mg staraj się stosować wagę do kilograma, czyli średnio 4-5 sztuk bananów w zależności od wielkości i czas ozonowania ustaw wtedy na 15 minut, czy tam jonizowania tej wody. Pozbywamy się tych wszystkich, po obmyciu wiadomo, tych wszystkich impregnatów, którymi są psiukane te banany, rzeczami, które tak naprawdę konserwują je, żeby zbyt szybko nie dojrzewały, antybakteryjne, antypleśniowe i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to wszystko zostaje w skórze, a my później to jemy, nie? Jak banan dojrzewa, to wiadomo, wnika i tak dalej, i tak dalej. Im bardziej dojrzały, tym więcej cukru, z czegoś się to jednak bierze. Ale wracając do metody ozonowania, ja, tak jak powiedziałem, stosuję drugą technikę, czyli mamy tutaj około 1,20 kg chyba bananów, pi razy oko razy drzwi. Ustawiam sobie na czas na 10 minut. Biorę drugą miseczkę, Miskę mam z takim wycięciem żłobkiem, żeby nam ten wężyk silikonowy. Pamiętajcie, że bardzo ważne jest, żebyście wiedzieli, jakiego wężyka używać. Używajcie wężyka silikonowego. I dodatkowo nakrywam albo jeszcze folią, albo ręcznikiem. Ręcznikiem dlatego, żeby jak najwięcej zatrzymać tego gazu. Woda jest chłodna, ma około 15-17 stopni, pi razy oko razy drzwi. Im chłodniejsza, tym wiadomo, że większe nasycenie tego ozonu i więcej dostarczymy go do skóry owoców. Tak samo ozonujesz jabłka, gruszki, pomarańcze. Waga taką, jaką Ci podałem, przy stężeniu 800 mg do 1 grama, to jest te 10 minut, tak trzeba przyjąć na około kilogram. Pi razy oko razy drzwi i pozbywa się również tego wszystkiego. Inaczej jest tak naprawdę z owocami takimi jak jeżyny, maliny, truskawki, gdzie ozonujesz sobie wodę, taką ilość, jaką tutaj widziałeś w misce, jest to około litra, może półtora, pi razy oko razy drzwi. I też przy tym stężeniu 800 mg do 1 grama ozonujesz tą wodę około 10 minut i owoce typu truskawki, jeżyny, maliny, poziomki bierzesz i tylko je opłukujesz. Jeżeli kupisz owoce tego typu i nie chcesz ich jeść, jak truskawki, jeżyny, maliny, poziomki, borówki, jagody, możesz również wyozonować je na sucho. Żeby wyozonować je na sucho, dobrze jest to zrobić tak naprawdę zawinąć je albo w ręcznik jakiś tam, gazę najlepiej, bawełnianą, rozłożyć na dnie takiej miski, nie zasypywać zbyt grubo, im większa miska, tym lepsza, żeby luźno leżały i ozonujemy wtedy takie owoce około 15 minut. Jeżeli chcemy je obmyć tuż przed konsumpcją, ozonujemy wodę litr do półtora w czasie około 10 minut w stężeniu 1 gram lub 800 mg. Wszystko poniżej dobieramy o 5 minut dłużej stężenie i opłukujemy je, odkładamy, obsychają. Mamy pięknie zdezynfekowane, umyte, wyczyszczone, pozbywamy się tych wszystkich złych rzeczy, które się generalnie znajdują. A jakich złych rzeczy to doczytacie już na stronach internetowych. Nie będę się tu rozwodził, żeby ten film był krótki. Następny odcinek zrobię o ozonowaniu, jeżeli będziecie chcieli, warzyw.
różnego rodzaju. Nie chciałbym, żeby te filmy się powtarzały, natomiast chciałem pokazać, jak to zrobić. Akurat ja mam taki typ ozonatora, ten malutki w domu, który najczęściej używam. Jestem po nocnej zmianie, więc nie chce mi się już lecieć po ten duży, który w tej chwili testuję od pana Paruszewskiego, ten 14-gramowy ZYH 14 chyba, czy 170, już nie pamiętam w tej chwili, przepraszam Was, głowa nie pracuje po nocnej zmianie. Ale generalnie nawet tak jak kupisz jonizatorek sobie do domu, na Twoje potrzeby Ci wystarczy, on w 3 czwartych, czyli 75-85% zdezynfekuje Ci to wszystko, to i tak lepiej niż byś to mył pod bieżącą wodą, lał octem i innymi rzeczami, a ocet nie zawsze jest wskazany. Także no, zastosowanie tego ozonu, tych małych generatorków jest wszechobecne. Są to wyładowania tutaj te koronowe w małej tubie, ciągnie to nie wiem 15-20 W, pi razy oko razy drzwi i no wiadomo, to jest Chińczyk, Orient, sama nazwa mówi o tym, ale no słuchajcie, na Twoje potrzeby naprawdę on Ci wystarczy. Ważne, żeby miał silikonowe te wężyki, kamienie to możesz sobie dokupić w akwarystycznym. Teraz zamówiłem, przyjdą, następny zrobię taki challenge, odcinek, pokażę Wam właśnie jak rodzaje kamieni stosować, które długo wytrzymują, kostki bukowe, jak wykorzystywać, kostki lipowe, bardzo fajne do wody. Także pokażę Wam także, żeby nie było tego także. Sorry, batory za takie teksty, nie będę już tego przedłużał. Ozonowanie owoców. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, nie zapomnijcie dać suba, łapa do góry, tak jak to zawsze mówię, jeżeli się film Wam spodobał, pewne wiadomości Wam przekazuję. Zadawajcie pytania, jednak na pytania odpowiadam już tylko osobom, które są tak naprawdę subskrybentami mojego kanału, ponieważ tych pytań jest zbyt dużo, a naprawdę mam co w tej chwili robić. Także trzymajcie się, pozdrawiam Was w tej chwili. Rafał z Ozon Mat. Detailing zostawiamy do prac samochodowych. Trzymajcie się, cześć.